Witajcie moi drodzy, ja jestem Szumi, witam was na Thunder on Tour Italy. Dzisiaj ostatni dzień, jak tutaj jesteśmy. Pokażę wam, jak to wszystko wygląda. Jest godzina siedemnasta dziesięć. Wróciliśmy właśnie z Rzymu, bo byliśmy w Rzymie nagrywać jeszcze film do Remka. Mogę wam powiedzieć, że ma to związek z tą folią, którą mam tutaj na ręce i tyle wam mogę powiedzieć. A tak zupełnie serio, dzisiaj mija dziesiąty dzień dokładnie, odkąd tutaj przyjechaliśmy. Jutro dzień wyjazdowy, także dzisiaj wieczorem już się będziemy pakować, organizować do wyjazdu. E...
Wyjazdowy jutro?
Jutro wyjazdowy.
Wow! Nice.
Także wypłata i wyjazd. <laughs> Mareczku, powiedz, jak ci się podobało.
Ja? Naprawdę fajnie. Jedynie co mnie denerwowało to godziny siesty. Bo nie można było jedzonka zamówić, a my lubimy jeść, widzicie po naszych brzuszkach, że my lubimy dużo jeść, nie?
Tak, no. Jakoś... Zwłaszcza ja. No tak, nie przygotowaliśmy się trochę na tą siestę. Zapomnieliśmy trochę o niej. I w zasadzie to z dnia na dzień się przystosowywaliśmy, ale nadal zapominaliśmy.
Dokładnie. Ogólnie przystosowaliśmy się do tego, że nie jemy obiadów, tylko robimy obiadu kolację.
Are you stuck, my friend?
Arek, you stuck!
Oh.
Ah!
I'm gonna help you, my friend.
I'm gonna... Stuck and Arek.
A co tutaj się dzieje, panowie? Dobra.
Y, Tutaj y, gramy w golfa akurat.
Gramy w golfa?
Wiem, że nie widać.
Pyszności, same pyszności normalnie.
Tak, tutaj jest mój siusiaczek Marka.
Taki długi?
No, tutaj bardziej mój.
Musiałem troszkę odespać, bo spałem na flamingu. Byłem dosyć zmęczony, czuję się taki trochę rozłożony, przeziębiony. Chyba mnie jednak wypizgało na tym flamingu. Dzisiaj to jest nasz ostatni wieczór, także robimy sobie grillka, za chwilę sobie siadamy wspólnie, podyskutujemy, pogadamy, przegadamy co i jak, jak nam ten, te dziesięć dni minęło, bo było tak intensywnie, nie robiliśmy sobie takiego podsumowania, także ostatni dzień, masakra. Leciało całkiem szybko, ale zaś z drugiej strony wszyscy mamy wrażenie przez to, ile się działo, że jesteśmy tutaj już trzeci tydzień. Boli mnie gardeło po tym, po tej nagrywce, więc trzeba zrobić herbatkę. Nie mamy niestety żadnego cukru ani nic, ale gorzka herbata też nie będzie wcale zła. Tylko jej nigdzie nie widzę. Gdzie jest herbata?
Ona teraz! Schowałam ją!
Gdzie? Dlaczego chowasz dzień przed wyjazdem herbatę?
Bo nikt jej nie pił przez cały
Ja ją piłem dzisiaj rano. O, w reklamówce gdzie alkohol. Oje! Nie ma tak gorzka herbatka na pobudzenie mojego gardła i samopoczucia. Dobra, biorę swoją herbatkę i dołączam do całego zespołu, bo wszyscy jedzą kolacyjkę. Chłopaki zrobili grilla. Smacznego!
Dziękujemy!
Czy tutaj jest wolne miejsce?
Dzięki, Szumi, że Nie, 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 nie.
Obok mojej narzeczonej. Ale fajnie wyglądacie, jak, jak sobie jecie.
Nie rób pan.
Jak nie jemy, to nie wyglądamy fajnie?
Jak jecie, też wyglądacie fajnie.
<clears throat> A fajny jest ten wąs?
Znaczy, jak nie jecie. Bardzo fajnie. A wiesz, co ten wąs zrobił?
Mi się nie podoba, idę go zgolić.
Nie jedną. Wszyscy już pojedli.
Krewetki będą, halo!
Jeszcze krewetki będą, sorry. Jeszcze krewetki będą. Teraz idziemy spytać bandy jedno ważne pytanie. Zacznijmy od pana Remigiusza. Ulubione przeżycie na tym wyjeździe.
Mm.
Ulubiony moment.
Mm, ciężko, kurde, no jak mam porównać Ferrari do skoku? Jak mam porównać łódkę do tych dwóch rzeczy?
Twój personalny ulubiony moment.
Cały wyjazd i wy.
Konkretny moment, bo mi film...
Czego nie rozumiesz?
No nie powiem ci jednego, bo jest ich zbyt wiele i zbyt różnorodnych, żebym mógł powiedzieć o jednym konkretnym. Wasza obecność tutaj, razem ze mną i z wszystkimi.
Bardzo ładny. Marek, twój ulubiony moment z wyjazdu.
Tak. Mm.
Personalny taki moment ulubiony.
Z tobą, jak żeśmy pili prosecco i żeśmy sobie fajnie gadali.
O, to jest też jeden z moich ulubionych momentów na, na tym wyjeździe.
Ja wiem, twój najlepszy moment to było, jak założyliśmy grupę klikaczy.
Klikacze.
Klikacze, bo tylko klikamy.
Klikacze. To jest najlepsza grupa.
Mhm, najlepsza jest na świecie.
Kiedyś, drodzy widzowie, dowiecie się, co to jest klub klikacza, ale na pewno w nim nie będziecie, bo w nim są tylko porządni klikacze, którzy szybko klikają.
No właśnie. Musicie zrobić test na klikacza i to jest dziesięć...
A ma ktoś miesiączki witaminy C? Bo pięć źródeł skarbów to jest... Przepraszam.
Areczku, twój ulubiony moment.
Nie powiedziałbym, że Ferrari to był najprzyjemniejszy moment tego wyjazdu, ale to jest takie niezapomniane wspomnienie. Bardzo długo chciałem to zrobić i miałem poczucie, że jeżeli tego nie zrobię, to coś mnie ominie, nie? Takiego fajnego do przeżycia po prostu w życiu, nie?
Rozmowa z policjantami, duże przeżycie, duże. Ferrarka, tyrolka, sporo, sporo, długo by wymienić.
Gdybyś miał wybrać jedno? Chyba prowadzenie Ferrarki, co?
Ciężko. Możemy, możemy powiedzieć, że Ferrarka, tak, powiedzmy, że Ferrarka.
Lot helikopterem z Szumim.
Racja, helikopter, bo zapomniałem o nim.
O. Nie będę pytał wszystkich o przeżycia, bo zajmie to cały film, ale mój personalny ulubiony moment e, tego wyjazdu to był okropny stres i zwieńczenie tego stresu, jak oświadczyłem się Wiktorii i, i zaproponowałem jej aperolka. I to był mój ulubiony moment tego wyjazdu, także to był taki jeden highlight, który na pewno zapamiętam do końca życia, zwłaszcza że to było dosłownie zaaranżowane jak prawdziwe oświadczenie. No ja wam powiem, że będzie brakować tego miejsca, pomimo tego, że zaraz po powrocie wylatuję znowu do Hiszpanii na wakacje tygodniowe z inną bandą, też w dziesięć osób lecimy, więc też pewnie będzie wesoło, ale będzie brakować tego miejsca, tych ludzi. E, w tym miejscu oczywiście będziemy się widywać normalnie na co dzień po powrocie, ale tutaj będzie nam tego brakować. No nic, idę zbierać graty ze swojego pokoju, bo waliza po prostu wygląda, jakby tam tornado przeszło. Wszystko spakować, tak żeby jutro rano wstać, być gotowym i zacząć pakować wszystko do busów. Powiem wam, pomimo tego, że nagraliśmy tutaj dwadzieścia dziewięć filmów, bo jeden film nam nie wypalił na, na łajbie. Zresztą widzieliście już tak naprawdę wszystkie filmy od Remka. Ja wrzucam film w ostatni dzień dziewiątego, to widzicie, więc to jest takie finalne podsumowanie. Pewnie jakoś tydzień po powrocie, jak się wszystkie koszta podsumują, to podsumujemy jeszcze koszta wyjazdu w tym pierwszym filmie, więc tam pewnie w komentarzu napiszę aktualizację. I to w zasadzie tyle. Tomcio, Tomcio spogląda jeszcze na, na basen. Pływać się trochę nauczył. <laughs> Remi uczył Tomka pływać w basenie, więc będą naprawdę miłe wspomnienia z tego wyjazdu. W tle gra jeszcze muzyczka, wszyscy się pakujemy powoli. Czas do kąpieli i do spania, bo trzeba się wyspać, bo czeka nas około piętnasto-szesnastogodzinna trasa. Także trzeba się przygotować. Co? Słyszę!
Tomek was pozdrawia z góry. Są takie cienkie ściany, że słychać wszystko, a tam są deski normalnie, przez które wszystko prześwituje. No dobrze, moi drodzy, to czas do spanka, bo jutro rano trzeba wcześnie wstać, także dobranoc. Dzień dobry. Wstaliśmy, także spakowany jestem, bo wczoraj się już wieczorkiem spakowałem, także zabieram te graty i do busika. Patrzcie, jak to wygląda. Patrzcie.
Co, ja?
Ty wyglądasz pięknie jak zawsze.
Jak to? Czyli jak?
Jesteś przystojny, jesteś, masz twarz w panterkę.
Szumi, pomagaj! A nie nagrywasz.
Oficjalnie opuściliśmy dom. Panie już tutaj sprzątają, e, dlatego nie będę tutaj wchodził za bardzo i, i robił jeszcze więcej syfu. To koniec Thunder on Tour sezon pierwszy Italy właśnie się zakończył. Ostatnie spojrzenie na ten basen, na te piękne podwórko, na tego pięknego grilla, piękne miejsce naszych spotkań, no i cudowny basen. Powiem wam, że jeszcze pierwszy sezon się nie skończył, a ja już się nie mogę doczekać, co zaplanujemy na drugi sezon, gdzie pojedziemy, w jakie miejsce, jaki content dla was nagramy. Było naprawdę pięknie, było dużo stresu związanego z organizacją tego i tak dalej. Mamy wiele też e, wniosków do wyciągnięcia z tego wyjazdu i myślę, że na przyszłe sezony to nam bardzo dużo pomoże. Smutno ci, G, że wyjeżdżamy?
Nie, bo będzie drugi sezon za niedługo i trzeba siły już zbierać pomału, wiesz co.
<laughs> Coś tam gadaliśmy o, o drugim sezonie, ale o tym na razie nic wam nie mówimy.
Gdzie jedziemy?
Do Wawa.
Nie, do Wro.
Nie. Do Wrocławia.
Czy ty się cieszysz, że wracasz? Czy nie?
Czy ja się cieszę, że wracam? Powiem ci, mam takie pięćdziesiąt pięćdziesiąt. Z jednej strony się cieszę, z jednej strony nie. Ale cieszę się bardziej z tego powodu, że będę mógł się wyspać i jadę pojutrze na tydzień na wakacje.
Z wakacji na wakacje, taki to pożyje.
Z wakacji na wakacje, tak. Tak?
Mam dosyć tych Włoch.
Tak?
Wolę do mojej pięknej Polski, do naszej pięknej ojczyzny.
Do swojej pięknej Kasi. Moi drodzy, ostatni dzień Thunder on Tour, dziewiątego września, to jest ostatni film z tego wyjazdu, jaki zobaczycie. Dziękujemy wam wszystkim, dziękujemy wam przede wszystkim za oglądanie, yy, lajkowanie i, i że nas wspieraliście przez cały ten wyjazd i oglądaliście i że wam się to podobało. Kocham was wszystkich bardzo, bardzo mocno.
My ciebie też.
Bardzo, bardzo mocno. Bardzo, bardzo.
Ja też muszę, sorry.
Mam, mam ręce.
Jesteś najlepszy.
Tomek! Bez tego człowieka ten wyjazd by się nie udał. Nie ma opcji. Gdyby nie Tomek, to byśmy prawdopodobnie utknęli gdzieś na jakiejś granicy. Co prawda nie zatrzymali nas na żadnej, ale na pewno byśmy utknęli. Widzimy się oczywiście standardowo w kolejnych filmach, ale z Wrocławia. Także trzymajcie się i do zobaczonka już niebawem.